250 tysięcy euro zebranych na Gambitiusie. Tak, też nie wiem, co to jest, ale tak mi Kasjan napisał w tekście. Ta suma pozwoliła studiu Urban Games na stworzenie Train Fever, projektu mającego nawiązać do klasyków takich jak Transport Tycoon Deluxe czy też Transport Giant. Nasz recenzent miał możliwość przekonania się na własnej skórze, jak to jest zarządzać wszelkiej maści pojazdami. Czy Train Fever zdobyło jego uznanie? Zaczynamy rozgrywkę w 1850 roku. Z 3-milionową pożyczką ruszamy na podbój skrawka ziemi, losowo generowanego przez silnik gry. My możemy co najwyżej zmienić jego rozmiar i charakterystykę. Twórcy zdecydowanie nie mają nas za mięczaków. Nie ma żadnego tutoriala, poza informacjami, jak stworzyć linię, czy też odnośnie panelu bocznego, na którym mamy dostępne opcje budowania. Zadanie jest proste. Tworzyć jako firma transportowa sieć dróg czy torów kolejowych, by łączyć miasta ze sobą, rozwijając ich infrastrukturę. Kupujemy pojazdy, stawiamy stacje, planujemy linie, zarówno przewożąc pasażerów, jak i towary. Oczywiście osobno. Autorzy oddali nam całą gamę pojazdów do dyspozycji. Są wozy zaprzęgowe, po pierwsze lokomotywy, a skończywszy na nowych autobusach czy pociągach. Początki w grze to przede wszystkim metoda prób i błędów. Niestety brak tu sensownego wstępu, co jednak utrudnia życie. Natomiast schemat postępowań raczej się nie zmienia. Mając do dyspozycji tylko 3 miliony, należy spróbować z budową czegoś, co da od razu wymierne korzyści. Dlatego stworzenie kilku przystanków łączących ze sobą 3-4 miasta prowadzi do automatycznego nabijania portfela. Bardziej opłacalne z początku są inwestycje w konie, tańsze w utrzymaniu niż pociągi, a i więcej ludzi z nich korzysta. Kasjan zdziwił się, gdy starannie przygotowana linia kolejowa łącząca większość miast na małej mapie spotkała się z zerowym zainteresowaniem. Z kolei tłum na przystankach czekających na furmanki był tak duży, że niektórzy to chyba do dzisiaj czekają na transport. Jednak wraz z upływem czasu sytuacja się zmieniła, głównie za sprawą szybszych pociągów i lepszych torów, co powoli odwracało proporcje. Ważnym aspektem gry jest także przewóz towarów: węgla, rudy żelaza, drewna czy ropy. Należy tworzyć trasy tak, by można było dostarczać potrzebne rzeczy do odpowiednich miejsc, w których wytworzymy dobra, a te są wiezione do miasta, co powoduje ich rozwój.
Nasz recenzent przyznał, że odczuwa satysfakcję z nieźle wykonanej pracy, a kolejne miliony lądują na jego koncie dość szybko, co pozwala modernizować flotę pojazdów. W Train Fever znajdziecie naprawdę dużo pociągów, ciężarówek czy busików. Modele są dość ładnie wykonane, każdy wóz ma swoją specyfikację, więc nie jest to tylko zmienianie dla zmieniania. Zwłaszcza że mają też swoją metrykę. Gra przypomina nam często, by zastępować kolejne wyeksploatowane maszyny. Autorzy udostępnili nam sporo możliwości przy rozwoju linii. Przystanki stawiamy dowolnie, gdzie chcemy, istnieje opcja tworzenia kolejnych dróg, a także ich rozbudowa, chociażby przez zwiększenie ilości pasów lub dodania buspasów lub torów tramwajowych. Gdy zapragniemy przeprowadzić szlak przez rzekę, nie ma problemów, gra sama wzniesie most. Jedyne, co może przeszkadzać w Train Fever, to konieczność budowania krótkich elementów. Często dzieje się tak, że przy tworzeniu dłuższych odcinków trasy program dostaje lekkiej głupawki i wybiera skandalicznie drogie opcje, ale gdy to my postawimy mniejsze odcinki, nagle koszta maleją. Dlatego planowanie linii, gdy stawia się dopiero pierwsze kroki w tej produkcji, jest troszkę mozolnym zajęciem. Często uczy się tu na błędach. Co do przystanków, Kasjan polubił możliwość zmiany ich nazwy. Drobna rzecz, a cieszy. Cieszył się też za każdym odpaleniem Train Fever, bo to wciągająca produkcja. Nie zauważył nawet, kiedy tak szybko wszedł w XX wiek, a tu już po chwili był u jego schyłku. Tytuł pozwala zacząć rozgrywkę od 1900 lub 1950 roku, gdy się do niego dojdzie, ale chyba mija się to z celem. Na koncie nadal 3 miliony, ale pociągi i ciężarówki droższe. Zważywszy na fakt, że maksymalny dług może wynosić 10 milionów, gra się znacznie trudniej i krócej. W czasie trwania kampanii zdarzyły się też pewne niedoróbki, na przykład uważne recenzenckie oko wychwyciło jakieś dziwne przenikanie się pojazdów na dworcach autobusowych lub przy rozbudowie drogi. Ciężarówka zmieniła kierunek jazdy, ale zapewniono mnie, że da się z tym żyć. Z każdą kolejną godziną rozgrywki Kasjan nabiera przeświadczenia, że ambicje szwajcarskiego studia Urban Games sięgały wyżej, ale zabrakło funduszy. Wierzy, że jeszcze uraczą nas jakimiś dodatkami. Graficznie Train Fever nie wyróżnia się niczym specjalnym. Oczywiście ciężko oczekiwać wysokiej jakości oprawy wizualnej, tym bardziej patrząc na budżet tytułu. Zatem czepiać się nie można. Ewentualnie pewnych spadków płynności, co zdarza się czasem. Z pewnością in plus można zaliczyć soundtrack, bo jest taki, jaki powinien być, czyli przyjemny dla ucha i nie nużący.
Train Fever to naprawdę dobra gra, która może podobać się fanom gatunku, ale także nowicjuszom niezaprawionym w bojach z Transport Tycoon. Z małym budżetem, ale z wielkim zapałem udało się stworzyć grywalny i wciągający tytuł. Do ideału trochę brakuje, ale Kasjan wierzy, że tak jak w przypadku serii Cities in Motion, Urban Games postawi na dużą ilość dodatków, nie pozwalających tak szybko zginąć produkcji. Od niego ósemka. Nadal twierdzi, że zasłużona.